Witajcie, z tej strony Łukasz. Jestem razem z Michałem. Mamy worek na śmieci. Jesteśmy pod Olsztynem, mamy środek tygodnia, właśnie spadł deszcz. Mamy piękny widok na tęczę. Jesteśmy na takiej małej plaży pod Olsztynem i zobaczymy, czy coś fajnego znajdziemy. Dobra, zaczynamy sobie tutaj przy samej wodzie.
A może być w wodzie będzie.
W wodzie to zobaczymy.
Jakiś kamień teraz
No, chyba tutaj nie znajdziemy nic ciekawego. No nic, połączymy się, jak coś znajdziemy.
Idę do mojego domku.
Dobra, udało się znaleźć pierwszy sygnał. No dobra. Michał, przyniesiesz łopatkę? Nasz operator łopatki. I weź marchewkę też. I sprawdzimy, co tu jest. Michał tutaj coś już sprawdza.
Mur wsteczny.
No to weź ten wykop. I odsyp obok, a ja będę sprawdzał.
Czekaj, tu było.
To tutaj gdzieś jest chyba coś. O, co to będzie? Śruba? O nie, mam coś, Michał.
Nie.
Mamy pierwszą monetę, pięć groszy.
Moje! Moje.
Michał krzyczy, że jego. Do skarbonki. A co chciałeś powiedzieć widzom? Co dzisiaj znalazłeś?
Przedszkolu w piaskownicy pięć groszy.
I to na oko, tak? Michał pięć groszy znalazł, ale...
Aha. No bo jak kopaliśmy, no to, to mi się znalazł.
No dobra. To mamy pierwsze pięć groszy. Szukamy dalej. Tuż obok tego fajnego pomostu mamy kolejny sygnał.
Czekaj, zobaczymy.
Michał, sprawdzisz tu? No to powiedz coś.
Ten, ten to znalazł groszy, bo to miało rok dwa tysiące dziewięć.
No. Aha, dwa tysiące dziewięć, pięć groszy, które Michał znalazł w przedszkolu. Michał, chodź tutaj, tutaj coś jest.
Blisko?
No, tutaj. Ale to chyba jest kapselek. Pokaż to.
To ja?
Tu. O, o, widzę.
To? Nie.
To
Nie to. No masz łopatkę. Pokaż.
katel.
O, i kapsel. Ale stary, pokaż, zobaczymy, co jest napisane.
Cztery, jeden, dwa,
No słuchajcie, jakiś stary kapsel. Długo tu leżał. No nic, nie wiem co to, ciężko rozczytać. Ląduje w śmieciach. Mały przerywnik, bo naprawdę zobaczcie, jak tu jest ładnie. Woda się uspokoiła, tęcza na horyzoncie. Pięknie. No nic, szukamy dalej. Tym razem jesteśmy koło drzew. Mamy kolejny sygnał. Michał, weźmiesz marcheweczkę? Tutaj gdzieś, gdzieś blisko. Sprawdź tu. Czy to będzie znowu kapsel? Tu chyba. Czy to? Nie. Mogę ci pomóc? Pokaż. Bo to gdzieś ci uciekło. Pokaż, pokaż. O, kapsel.
Jak?
Somersby. Nowy. Bye bye śmieciu do kosza. Tak sobie idę, szukam. Patrzę, coś tutaj się przybija. Michałek, twoja działka, proszę bardzo. Ręką, ręką, bo to widać. pięćdziesiąt groszy.
Jaki roczek?
Całkiem nowe chyba.
dwa tysiące siedemnaście.
No i chowaj. Nic tu więcej już nie znaleźliśmy. Żegnamy się z plażą. Sprawdzę jeszcze tak na szybko ten teren zielony tutaj blisko. I może zajedziemy jeszcze na jedno miejsce. A jak nie, to zrobimy podsumowanko. Jesteśmy jeszcze na takim małym placu. Szybko go zrobimy i kończymy na dzisiaj. Połączymy się, gdy coś znajdziemy. No dobra, dzisiaj krótki filmik, bo krótki wypad. Co się udało znaleźć? pięćdziesiąt pięć groszy i cztery kapsle.
cztery K cztery i, i pięć groszy.
No to to ja już mówiłem. Ale najważniejsza jest fajna zabawa na świeżym powietrzu. To trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego filmu. Pozdrawiamy, Skarby Warmii.